Siema, witam was w odcinku z... Może znacie grę z tego, znaczy no grę na pewno, bo to jest Minecraft, nie? Ale jakby serwer znacie, bo ja też z niego nagrywałem. No i mm, wpadłem na pomysł, że no w sumie to chciałbym zacząć streamować. Takie... Mam jakiś strach przed tym, ale jakby to powiedzieć... Mm, no, trzeba przełamywać swoje lody, tak? Znaczy no, lody, no tak się mówi. Więc no chciałbym tak spróbować i obstawiam, że peta to by nikt nie oglądał, jak nie wiem, jak siedzę na Trading Plazie i tak, a tutaj bym miał cały czas coś do roboty i tak dalej. Możecie ze mną pograć śmiało też, więc no, będziemy mogli tu na pewno sobie pograć. Tu można pisać do siebie, jakieś sklepy tam robić, działki i tak dalej, więc więc tak. Więc akurat to jest moim zdaniem fajne. Więc bo za dużo razy mówię więc, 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 więc. Więc siedź cicho. Nie no. <clears throat> Tak ogólnie, no to streamować. Ja już streamowałem, co prawda, ale to było dawno temu. Ja zaraz mogę nawet sprawdzić. Ja wam zaraz sprawdzę i wam powiem, kiedy ostatni raz streamowałem. Ja pamiętam, co to było. To był Valorant, co na pewno. Ale na żywo trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc trochę, trochę dużo. Tak ociupinkę. Więc wróciłbym nawet na jakąś chwilkę, więc tak po prostu sobie po ten, postreamować, pogadać z wami, bo tak to za bardzo nie gadam na odcinku. W sensie gadam, ale nie ma tak od razu feedbacku, więc no. Z Realcrafta to jest bez urazy, nie? Ja, ja, ja nie jestem jakby chamską osobą, lecz jak trzeba być naprawdę na tyle mądrym, żeby do nazwy gry, w którą się gra, dopisać T M. Mm, jak team.
I start nowej edycji. Pobiliśmy rekord osób na live. pięć? Przepraszam, ja wiem, ja jestem chamski. Ja, ja bym sam nie przebił tego, ale jak ja mogę z kogoś się... Dobra, sprawdzimy. Mm. <clears throat> Ja mogę się z kogoś pośmiać. Wow, siedem. Nie, dobra, jestem zaskoczony aż. Tutaj ludzie mają po sto pięćdziesiąt tysięcy. Czekajcie. Top online. No, <coughs> gdzie ma ta edycja? Tak coś obstawiam. Albo i mniej. Ale około tygodnia na pewno. Znaczy, około tygodnia, nie na pewno. Znaczy, Boże, jak to dziwnie. Ja się wysławiać nie umiem. Około tygodnia myślę, że będzie miała ta edycja, bo ludzie to potrafią nawet i chyba przez dwieście godzin typ ani razu nie wyszedł. Więc no. Więc to jest taka mała zapowiedź live'a. Więc jak ktoś chce, <clears throat> to zapraszam. Pewnie jak ja to nagrywam, to jeszcze zaraz sobie odpalę live'a. Niech ten będzie ten pierwszy. Ale kiedy wy już to widzicie, to pewnie będę już po tym pierwszym. I no i co? No i pewnie tak będzie, będę robić live. Pewnie nie, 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 nie ten. Nie regularnie, <clears throat> tylko tam co jakiś czas. Więc to od razu was przepraszam, ale ja to też <clears throat> live'ów jestem tak stworzony, jak nie wiem. Hmm. Ale będę się starać. Będę... Będziemy się świetnie bawić. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam was na streama, jak akurat jest. Możecie sprawdzić na kanale. No i co? Ja wam życzę miłego dnia, nocy i do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa!